Spokój.
Równowaga.
Siła.
Odwaga.
Czułość.
Asertywność.
Profesjonalizm.
Optymizm.
Życzliwość. Zdecydowanie w działaniu.
Otwartość.
Współpraca.
Przebojowość.
Niezależność.
Zdecydowanie.
Kobiety w biznesie są bardzo różne, empatyczne, wrażliwe, zdeterminowane. Są takie i takie. I właśnie to jest super, bo energia kobiet to jest siła, która odpala się właśnie poprzez współpracę z innymi kobietami.
Jako kobiety potrzebujemy świadomości, że firma, której poświęcamy tak wiele czasu, potrafi stworzyć nam odpowiednie warunki do rozwoju, dać narzędzia i przestrzeń do budowania relacji z innymi kobietami, a mentoring jest właśnie jednym z narzędzi umożliwiających czerpanie wiedzy i doświadczenia od innych.
Jest to pierwsza edycja programu mentoringowego Energia Kobiet. Wzięły w nim udział 33 kobiety z całej grupy Veolii w Polsce, które przez ostatnie 10 miesięcy spotykały się regularnie i pracowały podczas sesji mentoringowych Mentorka Mentee.
Najważniejsze w tym programie jest świadomość, że mam kontakt z mentorką, do której zawsze mogę zwrócić się po pomoc.
Na końcu każdej sesji moja mentorka mówiła mi: umiesz to, potrafisz to zrobić, wiesz, jak to zrobić. Dzięki temu dostałam energię, którą mogłam przekazać dalej.
To, co zyskałam na mentoringu, to na pewno ogromną pewność siebie oraz to, że jest tutaj wsparcie kobiet, którego nie ma chyba nigdzie indziej.
Mentoring to nie jest tylko rozmowa i dyskusja o pracy, o problemach, wyzwaniach zawodowych, ale często także o różnego rodzaju wyzwaniach życiowych. I to jest fajne, że się zaprzyjaźniamy, że się otwieramy przed sobą, że budujemy relację, która niejednokrotnie, myślę, skończy się długotrwałą przyjaźnią.
Bardzo wartościowe są te chwile, kiedy możemy z tej bliskości skorzystać, kiedy możemy dzielić się bezpośrednio doświadczeniami, a nie tylko pędzić za zrobieniem wyniku.
Podsumowanie mojej menti na koniec naszego spotkania, czy też naszych spotkań, gdzie powiedziała, że jest zupełnie innym człowiekiem, innym menadżerem, to szczerze powiem, to był taki miód na moje serce i to było super.
To jest ważne, że taki program powstał u nas w grupie. Dzięki niemu kobiety ze sobą współpracują, wspierają się nawzajem.
Kobietom nie zawsze jest łatwo przebić się ze swoimi wartościami, ze swoją wiedzą. Jeżeli można czerpać z doświadczeń innych osób, to warto z tego korzystać.